Cześć! Witajcie ponownie na moim kanale i w kolejnym odcinku z serii Zagadek Kryminalnych. Dzisiaj przybliżę Wam historię Josephine Gray, kobiety, która niosła śmierć. I mimo że do dziś w tej historii pozostają pewne pytania bez odpowiedzi, to udało się wymierzyć sprawiedliwość. Jednak zanim przejdę do przedstawienia tej historii, to chciałabym powiedzieć kilka słów na temat partnera dzisiejszego odcinka, którym jest PsiBufet, który niedawno miałam już okazję Wam polecać. Jednak jeśli jeszcze go nie testowaliście, to dziś po raz kolejny możecie zrobić to, korzystając z mojego kodu zniżkowego, o którym więcej powiem za chwilę. PsiBufet to świeże jedzenie dla psów gotowane ze składników jakości human grade, czyli najlepsze mięso, warzywa, suplementy i witaminy. Porcje są dostarczane regularnie prosto pod drzwi. Po założeniu konta wystarczy rozpocząć subskrypcję i nie trzeba martwić się, że kiedykolwiek zabraknie jedzenia dla naszego pupila. Dostawy można oczywiście dowolnie modyfikować, dostosować datę i miejsce do naszych potrzeb oraz w każdym momencie wstrzymać lub anulować subskrypcję. Posiłki są dopasowane do indywidualnych potrzeb każdego psa na podstawie krótkiej wstępnej rozmowy i są wyliczone na każdy dzień w zależności od jego wielkości i poziomu aktywności. PsiBufet przyjeżdża dobrze schłodzony. Porcje na pierwszy tydzień można trzymać w lodówce, a pozostałe na kolejne tygodnie w zamrażarce. W ofercie marki dostępne jest aż 8 smaków. Ryba, wołowina, jagnięcina, kurczak, wieprzowina, indyk, dziczyzna i kaczka. Z pewnością każdy pies, nawet niejadek lub alergik, znajdzie coś dla siebie. Do tego można zamówić także smaczki z rybą lub kaczką, które są idealnym dodatkiem do posiłków. Sama mam okazję od pewnego czasu testować PsiBufet i zarówno ja, jak i moja Tinka jesteśmy bardzo zadowolone. Dla mnie szczególnie ważne jest, że przygotowanie posiłków mogę powierzyć ekspertom, dzięki czemu bez większego wysiłku i stresu mam pewność, że Tina dostaje dokładnie to, czego potrzebuje. Jeśli udało mi się Was zachęcić, to już teraz możecie wypróbować PsiBufet, korzystając z mojego kodu zniżkowego 40KAROLINA, który da Wam aż 40% zniżki na dwa pierwsze zamówienia. W PsiBufet nie płacicie także za dostawę, a do każdego pierwszego zamówienia otrzymacie bandanę dla piesków. Wszystkie potrzebne informacje znajdziecie pod linkiem w opisie, a teraz przechodzę już do tematu dzisiejszego odcinka, czyli sprawy Josephine Gray.
21 czerwca 1996 roku policja z Baltimore odpowiedziała na zgłoszenie o porzuconym pojeździe. W samochodzie śledczy znaleźli ciało 28-letniego Clarence'a Gooda. Mężczyzna został postrzelony w plecy i klatkę piersiową. Podczas badania ciała zauważono, że ofiara miała saszetkę z kokainą ukrytą w bieliźnie, jednak całe miejsce zbrodni wydawało się funkcjonariuszom nietypowe, wręcz zainscenizowane, żeby pokierować policję na to, że śmierć mężczyzny była wynikiem nieudanej narkotykowej transakcji. W trakcie śledztwa ustalono, że jako nastolatek Clarence zaczął zadawać się z niewłaściwym towarzystwem i na początku lat 80. jego matka wysłała go z Brooklynu do Baltimore w stanie Maryland, żeby zamieszkał u swojej 35-letniej wówczas kuzynki Josephine Gray. W tym czasie Josephine i jej mąż, Robert Gray, wychowywali dzieci, z których większość była już dorosła. W nowym otoczeniu zachowanie Clarence'a uległo poprawie, ale w tym samym czasie małżeństwo Grayów zaczęło się psuć. Robert wyprowadził się, a Josephine zaczęła spotykać się z nowym mężczyzną, André Savoyem. Clarence nadal mieszkał z kuzynką pod jednym dachem i sam wkroczył w związek z kobietą, z którą wkrótce doczekał się dziecka. Z zewnątrz wszystko wydawało się układać idealnie, jednak gdy śledczy przyjrzeli się bliżej życiorysowi mężczyzny, zaczęli zauważać pewne niepokojące aspekty. Świadkowie, którzy znali Clarence'a, wyjawili, że on i Josephine utrzymywali stosunki seksualne, a były mąż kobiety wyprowadził się właśnie z powodu tego romansu. Dr Catherine Ramsland, psycholog sądowa badająca tę sprawę, stwierdziła, że wszystko wskazuje na to, że z powodu różnicy wieku Josephine zdominowała Clarence'a. Nawet po tym, jak jej nowy partner, André, zamieszkał z nią, nie przerwała relacji z kuzynem. André został niemal od razu wykluczony z kręgu podejrzanych w sprawie zabójstwa Clarence'a i policja skupiła swoją uwagę na samej Josephine. Zwłaszcza, że okazało się, że kuzyn nie był jedynym mężczyzną z jej bliskiego otoczenia, który stracił życie w tajemniczych okolicznościach. Zanim Josephine związała się z Robertem Grayem w 1967 roku, wyszła za Normana Striblinga. Po kilku latach związku mężczyzna odkrył jednak, że żona nie jest mu wierna. W tym czasie mieli już wspólnie 5 dzieci. Jednak jej nowym obiektem uczuć był Robert Gray, który, jak wiemy, ostatecznie został jej drugim mężem. Z Robertem poznali się w pracy i w tym czasie mężczyzna także był żonaty i ze swoją żoną Frances miał 6 dzieci.
Rodzina mieszkała w Clarksburgu na północy hrabstwa Montgomery i wydawali się być bardzo szczęśliwi. Robert był idealnym mężem i ojcem. Zdaniem najbliższych nigdzie nie ruszał się bez dwójki najmłodszych dzieci i kochał je nad życie. Jednak na początku lat 70. jego zachowanie uległo nagłej zmianie i z dnia na dzień stał się zdystansowany. Przestał także odwiedzać swoich przyjaciół i rodzinę. Wkrótce na jaw wyszedł jego romans z Josephine i rozpowszechniły się plotki na temat rzekomego zajmowania się przez kobietę czarami i voodoo. Frances przyznała, że nigdy nie wierzyła w takie rzeczy, jednak faktycznie zmiana w zachowaniu jej męża była tak drastyczna, że trudno przypisać ją jedynie samej niewierności. Plotkowano, że kochanka karmiła mężczyznę czymś, co powodowało, że bez zastanowienia robił to, co kazała. Zdaniem Frances, gdy tylko Robert przestał jeść potrawy przyrządzane przez Josephine, wrócił do dawnego zachowania, co zdawało się potwierdzać tę teorię. Niedługo później doszło do ogromnej tragedii. 4 marca 1974 roku mąż Josephine, Norman Stribling, został zamordowany podczas snu. Zabójca strzelił mu raz w prawą stronę głowy. Członkowie społeczności nie mieli wątpliwości, że tragedia ma związek z romansem żony ofiary i 2 tygodnie po zabójstwie Robert i Josephine zostali aresztowani i oskarżeni o morderstwo. Podejrzanym był także brat Josephine. Ostatecznie jednak nikt nie stanął przed sądem i zarzuty zostały wycofane ze względu na brak dowodów. Świadkowie i członkowie rodziny odmówili współpracy z policją. Po wyjściu z aresztu Robert i Josephine oficjalnie zostali parą i za pieniądze z polisy ubezpieczeniowej Normana kupili nowy dom. Niedługo później urodziło im się dziecko, a w 1975 roku wzięli ślub. Związek z oczywistych przyczyn nie spotkał się z aprobatą otoczenia, a matka Roberta, Dora Gray, przyznała później, że jej syn w tym małżeństwie wiódł żałosne i nieszczęśliwe życie. Później bliscy zeznali, że latem 1990 roku doszło do kilku bardzo niepokojących incydentów. Podczas jednego Josephine goniła męża po całym domu z bronią w ręku i Robert musiał wyskoczyć z balkonu na drugim piętrze. A niedługo później Josephine goniła go, trzymając kij baseballowy i śrubokręt. Wkrótce mężczyzna podjął decyzję o wyprowadzce i wyjeździe z miasta. Jednak nawet po tym nie mógł czuć się bezpiecznie. 5 października 1990 roku zgłosił się na policję, twierdząc, że został zaatakowany przez żonę i jej kuzyna. Twierdził, że gdy jechał samochodem, pojazd Josephine zrównał się z nim A siedzący na siedzeniu pasażera Clarence Good wyciągnął broń i wycelował w jego kierunku. Robertowi udało się jednak uciec, gwałtownie hamując i wrzucając wsteczny bieg. Na początku listopada 1990 roku Robert wynajął mieszkanie w Germantown, a niecały tydzień później, 9 listopada około godziny 14:30, mężczyzna wrócił do domu z pracy w szkole podstawowej Clopper Mills i gdy tylko przekroczył próg, zanim jeszcze zdążył zdjąć płaszcz, ktoś oddał w jego kierunku dwa strzały, zabijając go na miejscu. Sprawca znajdował się wewnątrz mieszkania. Gdy policja badała miejsce zbrodni, znaleziono wizytówkę policyjnego detektywa Josepha Mudano. Miesiąc wcześniej Robert odwiedził go i poprosił o pomoc, ponieważ obawiał się o swoje życie. Bał się, że żona, z którą był w separacji, będzie próbowała go zabić. Policja była zdeterminowana, żeby nie pozwolić, żeby niepowodzenie w sprawie zabójstwa Normana Striblinga z lat 70. się powtórzyło. Tym razem życie stracił jego domniemany zabójca i wspólnym mianownikiem pozostawała Josephine. Wszystko wskazywało na to, że kobieta może być czarną wdową, jednak sen z powiek śledczym spędzała perspektywa ponownego umorzenia sprawy z powodu braku dowodów. Josephine i Clarence zostali zatrzymani i w kwietniu 1991 roku postawiono im zarzut morderstwa. W oczekiwaniu na proces oboje zostali zwolnieni za kaucją. Gdy tylko opuścili areszt, można było zauważyć bardzo wyraźną zmianę w chęci świadków do współpracy z władzami. Wyglądało na to, że oskarżonym skutecznie udało się zastraszyć osoby, które mogłyby zeznawać przeciwko nim. Okazało się również, że Josephine nagle jednak ma alibi na czas zabójstwa swojego drugiego męża. Twierdziła, że w tym czasie była w pracy w szkole i jej nastoletnia córka to potwierdziła. Później dziewczyna wycofała te zeznania i powiedziała, że alibi mamy jest fałszywe, jednak gdy ponownie poproszono ją o powtórzenie tego pod przysięgą, nagle powiedziała, że nie pamięta. Podobnie było w przypadku innych świadków. Wszyscy po kolei zaczęli tracić pamięć. I trudno im się dziwić. W przeszłości Josephine Gray już jedno morderstwo uszło na sucho i gdyby tak stało się po raz kolejny, to kobieta z pewnością mściłaby się na osobach, które chciały odebrać jej wolność. W rezultacie władze nie miały podstaw do przeprowadzenia procesu i sprawa pozostała nierozwiązana.
Na wolności Clarence pozostawał pod kontrolą Josephine. Kobieta trzymała go w izolacji, nie miał samochodu ani pieniędzy i kuzynka zabrała mu nawet telefon i zabraniała pracować. Vernie Good, brat Clarence'a, powiedział, że nawet gdy brat zaczął spotykać się z innymi kobietami, to Josephine nie zgadzała się na ograniczenie kontaktu. Mężczyzna zaczął pomieszkiwać wtedy w domach krewnych, zatrzymując się tam, gdzie akurat ktoś zaoferował mu miejsce do spania. Według bliskich w 1996 roku Clarence zaczął przeczuwać, że jego życie może być w niebezpieczeństwie. Żył w ciągłym strachu. 2 miesiące przed swoją śmiercią powiedział policji, że Josephine zaatakowała go nożem, jednak kobieta nie została za to zatrzymana. Ostatecznie niestety okazało się, że przeczucia Gooda nie były bezpodstawne. Policja znalazła jego ciało 21 czerwca 1996 roku, 2 miesiące po wejściu w życie jego polisy na życie na kwotę 100 tysięcy dolarów, której Gray była jedyną beneficjentką. Ogromną zagadką we wszystkich trzech tych sprawach zabójstw było to, co takiego miała w sobie Josephine Gray, że mężczyźni tracili dla niej głowy i opuszczali rodziny. Według jednej teorii powodem był tak zwany syndrom maltretowanego współmałżonka. Mężczyźni w tym przypadku najprawdopodobniej byli poddawani mniej lub bardziej wyrafinowanym praktykom maltretowania psychicznego, na przykład w postaci nachalnej i uporczywej kontroli, systematycznego okazywania pogardy i cynicznego poniżania. Z kolei członkowie rodziny byli przekonani, że Josephine używała swoich nadprzyrodzonych mocy i voodoo. Gdy śledczy umieścili podsłuch w domu podejrzanych, usłyszeli, jak odprawia ona rytuał, podczas którego detektyw prowadzący śledztwo został wymieniony z imienia i nazwiska. Dom kobiety został przeszukany i zabrano do analizy kawałek podłogi z garażu, który według sąsiada był poplamiony czymś, co wyglądało jak krew. Gdy Josephine przebywała w areszcie, kilku świadków zebrało się na odwagę i postanowiło zeznawać. Jedną z tych osób był André Savoy, czyli jej były partner. Z dokumentów sądowych wynika, że w 1990 roku mężczyzna powiedział policji, że Josephine przyznała się przed nim, że planuje zabić swojego męża. Były kochanek powiedział także policji, że kilka tygodni przed zastrzeleniem Roberta Josephine wyciągnęła z łóżka pistolet kalibru 45 i powiedziała, że zastrzeli każdego, kto zbliży się nocą do jej domu.
Dokładnie z takiej broni później życie stracił jej mąż, a z akt sprawy wynikało, że podczas przesłuchania Gray zaprzeczyła, jakoby kiedykolwiek posiadała taki pistolet. 13 listopada Josephine zadzwoniła do Savoya z Federalnego Ośrodka Penitencjarnego i zagroziła mu, radząc, żeby skorzystał z piątej poprawki, czyli prawa do zachowania milczenia, i nie zeznawał przeciwko niej. Ostatecznie, mimo przytłaczających dowodów poszlakowych, Josephine Gray po raz kolejny uniknęła oskarżenia. A w 2000 roku poznała Wilmę Jean Wilson i kobiety szybko się zaprzyjaźniły. Regularnie rozmawiały przez telefon i Wilma bywała także w domu Josephine. Podczas jednej z takich wizyt Gray sprzątała zagracony pokój i w pewnym momencie postanowiła pokazać koleżance wycinki z gazet na temat swoich aresztowań. W artykułach pisano, że Josephine zabiła dwóch swoich byłych mężów i Wilma nie mogła się powstrzymać. Zapytała przyjaciółkę, czy to prawda, i wtedy Josephine powiedziała, że zaraz opowie jej coś, czego nikomu wcześniej nie mówiła. Zupełnie pozbawionym emocji głosem wyznała, że zabiła nie tylko mężów, ale także jeszcze jednego dżentelmena. Wyznała Wilmie, że zabiła swojego pierwszego męża, Normana Striblinga, ponieważ była zmęczona byciem przez niego maltretowaną. Opowiedziała, że udali się razem na przejażdżkę, podczas której go postrzeliła. Później zostawiła ciało na River Road i ułożyła tak, aby upozorować napad. Wyjawiła, że zabiła także swojego drugiego męża, Williama Roberta Graya, i zbrodni dokonała z pomocą Clarence'a Gooda. Wyjaśniła, że Good próbował ją szantażować, żądając pieniędzy w zamian za milczenie w sprawie morderstwa, więc jego także musiała się pozbyć. W styczniu 2002 roku Josephine Gray usłyszała 8 zarzutów oszustw drogą elektroniczną i pocztową, ponieważ listownie składała wnioski o wypłatę pieniędzy z polis na życie swoich ofiar. Wilma Wilson z kolei nie miała zamiaru dochować tajemnicy nowej przyjaciółki i o wszystkim, czego się dowiedziała, poinformowała policję. Podczas procesu obrońcy Josephine przypomnieli ławie przysięgłych, że dotychczas aż 3 policyjne dochodzenia nie zdołały udowodnić, że kobieta miała cokolwiek wspólnego z tymi zabójstwami. Opisali Josephine jako spokojną kobietę, matkę 6 dzieci i babcię 11, która po 27 latach jako kustosz w szkołach hrabstwa Montgomery przeszła na emeryturę i zupełnie nie pasowała do profilu wyrachowanej morderczyni.
Prokuratorzy przedstawili jednak Gray zgoła inaczej, jako mistrzynię manipulacji, która wykorzystywała kolejnych swoich kochanków do pozbywania się mężczyzn, których miała dość. I ostatecznie w 2002 roku kobieta została uznana winną 5 zarzutów oszustw pocztowych i 3 oszustw drogą elektroniczną. Za każdy z nich skazana została na 5 lat więzienia, czyli w sumie 40 lat pozbawienia wolności. Próbowała odwołać się od wyroku, jednak wniosek został odrzucony. Josephine Gray nie była pierwszą kobietą oskarżoną o używanie voodoo w sprawie, w której ofiary zabijano dla pieniędzy z ubezpieczenia. Geraldine Parrish ze wschodniego Baltimore została skazana w 1989 roku za zorganizowanie 4 morderstw w celu pozyskania środków z ubezpieczenia. W młodości Geraldine zapoznała się z podstawami katolicyzmu, a później zainteresowała się religiami praktykowanymi w Afryce Środkowej i Zachodniej, zwłaszcza santerią i voodoo. W kolejnych latach zgłębiła aspekty religijne i rytuały, aż w końcu zaczęła je praktykować. Na początku lat 70. zaczęła określać siebie jako duchowną. Pod koniec lat 70. zaczęła wykazywać oznaki kompleksu wyższości i dewiacyjne zachowania w stosunku do swoich przyjaciół i krewnych. W latach 80. Parrish zaczęła namawiać swoich krewnych, przyjaciół i znajomych do podpisywania polis ubezpieczeniowych na życie, których była jedyną beneficjentką. Następnie przystąpiła do planowania zabójstw. Jej pierwszą ofiarą był 46-letni Frank Lee Ross, były mąż jednej z jej sióstr, który został postrzelony 12 listopada 1985 roku. Było to morderstwo na zlecenie. Geraldine zapłaciła $2000 20-letniemu Edwinowi Gordonowi. 6 października 1986 brat Geraldine, Ronald Brown oraz Albert Robinson zostali zabici przez Lionela Robinsona, a 6 marca 1987 roku zginęła 65-letnia Helen Wright, gospodyni Geraldine. Po jej śmierci Parrish otrzymała ponad 10 tysięcy dolarów z polisy na życie i z czeków z ubezpieczenia społecznego. Tego morderstwa także w jej imieniu dokonał Edwin Gordon. 6 miesięcy później Geraldine zaplanowała zabójstwo swojej siostrzenicy, 29-letniej Dolly Brown oraz jej męża, 37-letniego Ronalda Mitchera. Para została zaatakowana 19 września 1987 przez Gordona i Ronald stracił życie, a Dolly udało się przeżyć. Przetrwała później jeszcze 2 kolejne zamachy na swoje życie.
Po kolejnej nieudanej próbie w maju 1988 roku Edwin Gordon został aresztowany i postanowił współpracować ze śledczymi. Powiedział im o tym, że za zbrodniami stała Geraldine Parrish, a on jedynie wykonywał w jej imieniu płatne zlecenia. Gordon został oskarżony o 3 morderstwa i 4 przypadki napaści i spisku mającego na celu dokonanie morderstwa. Geraldine także została aresztowana i była podejrzana o popełnienie jeszcze kilku innych morderstw, w tym 77-letniego Rayfielda Gillarda, który zmarł w lutym 1988 roku, zaledwie 15 dni po ślubie z Geraldine. W spadku po mężu Parrish otrzymała dom, pieniądze i świadczenia w wysokości $440 miesięcznie w ramach polisy ubezpieczeniowej na życie. W akcie zgonu wskazano, że Gillard zmarł z powodu choroby układu krążenia, jednak w jego historii medycznej nie było wzmianki o tym, że kiedykolwiek miał problemy z sercem. Proces Geraldine rozpoczął się na początku 1989 roku. W maju ona i jej wspólnik Edwin Goodman przyznali się do zaplanowania i zorganizowania 4 morderstw od listopada 1985 roku do maja 1988 i przyznali, że motywem były pieniądze z ubezpieczenia, w sumie w wysokości 39 tysięcy dolarów. Para została również uznana za winną 3 napaści. Przed sądem Geraldine próbowała udawać niepoczytalność, jednak sąd nie uwierzył jej i ostatecznie kobieta usłyszała 8 wyroków dożywotniego pozbawienia wolności bez możliwości zwolnienia warunkowego. A jej wspólnik także otrzymał kilka wyroków dożywotniego więzienia. Geraldine Parrish została wysłana do zakładu karnego dla kobiet w Maryland i zmarła w więzieniu z przyczyn naturalnych w 2004 roku. Natomiast Josephine Gray, obecnie 78-letnia, nadal odsiaduje swój wyrok. I to jest już koniec tych spraw. Historie czarnych wdów są dla mnie wyjątkowo niepokojące, ale zarazem fascynujące. Zawsze zastanawiam się, czy takie kobiety kiedykolwiek kochały swoich mężów, czy może od samego początku byli oni dla nich jedynie źródłem korzyści, na przykład finansowych, i gdy przestali spełniać w ich oczach swoją rolę żywi, zaczęli być bardziej atrakcyjni jako źródło wypłaty pieniędzy z ubezpieczenia. Nie ulega wątpliwości, że takie zachowanie jest możliwe tylko w przypadku zaburzonych jednostek pozbawionych empatii, jednak czasem słuchając takiej historii trudno przyjąć tak proste wytłumaczenie jako wystarczające.
Jestem bardzo ciekawa Waszego zdania na ten temat. Podzielcie się nim proszę w komentarzach i jak zwykle możecie również pisać tam swoje propozycje tematów do kolejnych odcinków z tej serii oraz miniserii o sektach. A teraz bardzo dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia niedługo. Cześć!